Cześć, mam na imię Marcin. Prowadzę własny zakład fryzjerski w Wałbrzychu. ZAiKS żądał ode mnie pieniędzy, bo w moim zakładzie fryzjerskim było włączone radio. Nie chciałem dać za wygraną i skierowałem sprawę do sądu. Wygrałem dwie sprawy sądowe. Ostatecznie to ja ogoliłem ZAiKS.
W 2013 roku ZAiKS zainkasował w sumie 355 milionów złotych, ale z tej sumy wypłacono artystom tylko 225 milionów. Pod koniec 2013 roku blisko 340 milionów zebranych w latach poprzednich wciąż czekało na podział. Co dzieje się z pieniędzmi, którymi zarządza ZAiKS? Średnia pensja pracownika ZAiKS to 10,5 tysiąca złotych, a pracuje tam prawie 500 osób. Średnia wypłata dla artystów, których mają reprezentować te organizacje? Całe 1300 złotych miesięcznie. W zeszłym roku ZAiKS za ponad 4 miliony złotych kupił sobie pałac. To już szósta nieruchomość organizacji, która w statucie określa się jako non-profit. Obecnie na koncie ZAiKS znajduje się ponad 1 miliard złotych. To 2/3 rocznego budżetu Polski przeznaczonego na kulturę i dziedzictwo narodowe. Takie pieniądze wystarczyłyby na budowę połowy Stadionu Narodowego w Warszawie. Dla organizacji zbiorowego zarządzania to jednak wciąż za mało. Na ich celowniku znalazły się kieszenie nie tylko fryzjerów i właścicieli drobnych zakładów, ale ostatnio też przedsiębiorców hotelowych. Teraz przez wprowadzenie opłaty za smartfony i tablety ZAiKS chce wyciągnąć jeszcze więcej z kieszeni konsumentów. Dziś roczne przychody z tytułu opłaty od czystych nośników i urządzeń wynoszą 26 milionów złotych. Jeśli ZAiKS doprowadzi do tego, że obejmą one dodatkowo smartfony i tablety, do kasy organizacji zbiorowego zarządzania wpłynie nawet dodatkowe 300 milionów złotych rocznie. Pytanie, ile z tego zobaczą artyści?
Za X-em da się wygrać. Nie zamierzam fundować pałaców ani wysokich pensji działaczom ZAiKS. Już raz to udowodniłem. Nie płacę za pałace. Nie daj się ogolić, podpisz petycję. Ja już podpisałem.